W imieniu pana prezydenta w sposób jakiś oryginalny, bo to miejsce wymaga oryginalnych zachowań, więc nie ma wstęgi. Panie dyrektorze, daję kilka sekund do namysłu. Uroczyście otworzy to miejsce. Proszę państwa, nigdy nie odczuwałam takiej radości i takiej dumy z powodu inaugurowania projektu. Projekt jest projektem prezydenta Jacka Sutryka. Został zainicjowany w naszych myślach, rzucony do opracowania kilka miesięcy temu. No i oto dzisiaj powstaje we Wrocławiu, mam nadzieję, na zawsze miejsce absolutnie szczególne, któremu towarzyszyć będą zawsze wyłącznie dobre emocje, pełne tolerancji, otwartości i chęci dialogu. Tu mamy rozmawiać o wszystkim, proszę państwa. Tu nie będzie tematów trudnych, niebezpiecznych, czy w jakikolwiek sposób budzących jakiekolwiek ryzyko, bo tu mamy rozmawiać. Przy okazji zachęcam, można od razu wrzucić karteczkę i powiedzieć, co państwo rozumiecie pod hasłem dialog, bo będziemy o tym mówić. Tutaj też będą swoje organizacje pozarządowe mogły robić to, co zaplanują. Jest to miejsce niekomercyjne, dostępne dla wszystkich. Panie dyrektorze, proszę o otwarcie.
To może zanim otwarcie, to ja też kilka słów. Szanowni Państwo, Przejście Dialogu, Centrum Dialogu mi się przynajmniej kojarzy z taką długą historią wrocławską właśnie związaną z dialogiem i z rozmową. Tutaj jak chwilę wcześniej rozmawiałem z pracownikami pani dyrektor, to to miejsce, które z tyłu za nami, mi się osobiście kojarzyło z takim salonem dyskusyjnym, salonem, który, który we Wrocławiu ma swoją bardzo długą tradycję. Można wymienić salon profesora Dudka, ale można sięgać pamięcią dalej wstecz do czasów jeszcze lwowskich, gdzie tych salonów różnych, matematycznych, filozoficznych było bardzo, bardzo dużo. Chciałbym bardzo i myślę, że mówię to w imieniu własnym pani dyrektor, a pana prezydenta również, żeby to miejsce było miejscem żywym, miejscem takim, które będzie współtworzone przez mieszkańców i miejscem takim, które będzie odpowiadało na wszystkiego rodzaju, wszelkiego rodzaju a, potrzeby mieszkańców związane właśnie z dialogiem. Więc chcielibyśmy, żeby tutaj można było rozmawiać o tematach różnych, w tym też trudnych, a chcielibyśmy, żeby można było rozwiązywać różnego rodzaju kwestie właśnie dzięki dialogowi. Chcielibyśmy, żeby tutaj było miejsce takie, gdzie przybysze, którzy trafiają do Wrocławia, migranci, osoby, które, które chciałyby się czegoś więcej dowiedzieć odnośnie tego, w jaki sposób miasto działa, co takiego ciekawego dzieje się w mieście, mogły przyjść, zadać pytanie, uzyskać odpowiedź na te pytania przede wszystkim. Chcielibyśmy, żeby dzięki naszym partnerom z wielu, bardzo wielu organizacji, nie jestem w stanie wszystkich wymienić, dlatego może tego nie zrobię, ale to później Państwo pewnie dostaniecie takie informacje w materiałach. Chcielibyśmy, żeby każdy tutaj się czuł jak w domu, jak w takim miejscu, gdzie może przyjść, może porozmawiać, może rozwiązać palącą kwestię, palący problem, ale chcielibyśmy, żeby to miejsce było też miejscem kultury, miejscem takim, gdzie można działać tutaj wewnątrz, ale też miejscem na zewnątrz. Przejście ma funkcjonować i rezonować na całe miasto, a przez to, że znajduje się w sercu Wrocławia, no to mamy nadzieję, że będzie bardzo mocno realizowało właśnie to hasło Wrocław miastem, miastem dialogu. I teraz proszę sobie wyobrazić, że tutaj przed nami jest taka wstążka, a my wszyscy, pani dyrektor, pan radny, będziemy mogli przeciąć to.
My trzymamy. Potrzymajmy wstążkę, dobrze? Panie Dominiku, nie, czy my trzymamy?
Trzymamy. My trzymamy, a ja przecinam.
My trzymamy, pan dyrektor przecina.
Dobrze. No to ciach.
Otwarte, proszę państwa, otwarte!
Otwarte.